Zdjęcia szkoły i nauczycieli. Szkoła we wspomnieniach.
Kacper Kokosa, kłaniam się Państwu. Witam w programie Szkoła we wspomnieniach. Dzisiejszy gość to absolwentka szkoły, wychowawca w internacie i kierownik internatu. Witam serdecznie.
Miło mi.
Pani kierownik Jadwiga Janiec jest naszym gościem. Jest Pani absolwentką szkoły, mieszkała Pani także w internacie. Jak te doświadczenia pomogły Pani w prowadzeniu internatu?
Jestem absolwentką trzechletniego Państwowego Technikum Rolniczego w Czarnocinie. Szkołę ukończyłam w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku. Przez ten okres trzech lat mieszkałam w internacie. W internacie było wtedy ponad sto osiemdziesiąt osób. Mieliśmy trudne warunki do nauki własnej, więc bardzo często korzystaliśmy z sal lekcyjnych w szkole. Co najbardziej wspominam w internacie? No najbardziej wspominam chyba te poranne pobudki, kiedy szósta dwadzieścia był dzwonek w internacie, a szósta trzydzieści meldowaliśmy się przed internatem na gimnastykę poranną. Bardzo też miłe wspominam wszystkie imprezy organizowane w internacie, ponieważ wtedy był sześciodniowy tydzień nauki. Z internatu można było wyjeżdżać raz w miesiącu, więc w sobotę i w niedzielę były różne organizowane imprezy w internacie. Właśnie na, jak, na jednym z tych imprez balu sportowca, który był organizowany przez naszą szkołę i L Z S w Czarnocinie, poznałam swojego męża. Wówczas było typowanych dziesięciu sportowców naszej szkoły i dziesięciu sportowców naszej gminy. Także bardzo miło wspominam pobyt w internacie i naukę w naszej szkole. Co mi to dało na przyszłość? W trakcie mojej pracy w internacie jako wychowawca i kierownik starałam się zmieniać warunki s-, lokalowe, mieszkalne dla młodzieży, warunki sanitarne i w miarę możliwości zmienialiśmy zaplecze kuchenne. W tym celu organi-, organizowaliśmy różne kolonie, obozy sportowe, co, y, dało nam zdobywanie troszkę pieniążków właśnie na ten cel.
Z czego najbardziej jest Pani dumna?
Z czego jestem dumna w internacie? No chyba z tego, że mogłam tyle lat pracować jako wychowawca i kierownik z młodzieżą w internacie. W internacie każdy dzień jest inny. Są sytuacje dobre i złe. Młodzież przychodzi z różnych domów. Poznajemy ich sytuacje rodzinne, i dobre, i złe. Poznajemy ich nawyki, przyzwyczajenia, co w-, właściwie zastępujemy im w pewnym stopniu dom rodzinny.
Z perspektywy minionego czasu można powiedzieć, że praca w internacie jest trudna, dająca efekty dopiero po dłuższym okresie czasu, ale przynosząca naprawdę bardzo dużą satysfakcję. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku zajęliśmy pierwsze miejsce, byliśmy laureatem ogólnopolskiego konkursu pod tytułem Sami tworzymy nasz internat. Z tego jesteśmy bardzo dumni, bo bardzo był duży wkład młodzieży w internacie i Rady Pedagogicznej również internatu.
Jakie były najciekawsze wydarzenia, które miały miejsce w internacie?
W internacie wydarzenia były wszystkie ważne. Młodzież się do tego bardzo przygotowywała, cieszyła się z tego, zżywała się ze, ze sobą, no i my również z, z nimi. Począwszy od września mieliśmy kalendarz imprez, bardzo ważne były otrzęsiny klas pierwszych, Andrzejki, Wigilia, wszystkie imprezy były ważne. Ale myślę, że taką najważniejszą imprezą w internacie była Wigilia. Młodzież się do tego bardzo przygotowywała, starała się jak najbardziej przeżyć, bo wiedziała, że za jeden czy dwa lata rozstaną się z kolegami, z koleżankami, więc bardzo się przygotowywali do tej Wigilii i wspólnie pięknie to przeżywali. Bardzo ważne były też y, uroczystości indywidualne młodzieży. Młodzież w internacie obchodziła imieniny, urodziny i to bardzo również zżywało młodzież i wychowawców internatu.
Czego najbardziej brakuje Pani na emeryturze?
No jak już wcześniej powiedziałam, jestem dumna z tego, że pracowałam w internacie i właśnie brakuje mi tej pracy z młodzieżą, tego kontaktu, tych ich codziennych problemów, kiedy młodzież do nas przychodziła, mogliśmy im pomóc w jakiś sposób i właśnie z tego jestem dumna i z tego mi, tego mi bardzo brakuje pracy w internacie.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Gość Jadwiga Janiec. Prowadzący Kacper Kokosa. Realizacja Małgorzata Zawisza, Roman Jabłonka, Agnieszka Radomska.